Some men just want to watch the world burn.
Hej, halo, siemano, witajcie bardzo serdecznie, jestem Rikowy, jest ze mną Bulionek.
Hello!
Okej. Jest ze mną Krex.
Witajcie bardzo.
No i jest ze mną Nexus. I przekładamy teraz torby, żeby było nam łatwiej, bo glitchujemy grę.
Witam bardzo.
Ej, chodźcie, weźcie już od razu jedną, lol.
No w sumie można wziąć.
To ja chcę powiedzieć, odnośniki do kanałów chłopaków, którzy ze mną dzisiaj krają, macie w opisie, ahahaha. Wiem, możecie zobaczyć, bo nie wiem, czy tam wszyscy nagrywają, ale na pewno wiem, że Bulionek nagrywa, więc
Wow. I do tyłu.
Ja na pewno.
perspektywa Bulionka jest dostępna u niego na kanale. Dobra, ale koniec, nie gadajmy o tym, kto co nagrywa, kto co robi, tylko skupmy się na grze, kurwa, co?
Tak, koniec pitolenia.
Znaczy, przepraszam, to nie jest gra, to jest życie, tak, no.
Strzelają do mnie.
Strzelają, strzelają!
Bielają do mnie, ty chojo, ja cię przefanzolo! Nie.
Dobra, użyj te swoje C4, pokaż te swoje nowe macki.
Dobra, pokazujemy, patrzcie.
Okej.
Rikowy narcił tyle czasu, żeby odblokować o to, co teraz robi. O i będzie 5, 4, 3, 2, 1, BUM! Dobra, falstart.
Uaa!
<laughs> Mam nadzieję, że tu przyjedzie samochodzik.
Też mam taką nadzieję.
Dziwnie brzmisz!
Wiem.
<laughs>
<laughs>
Brzmisz, jakbyś coś miał w ustach, nie będę ci sugerował ani insynuował, nie?
Ziemniaki rozrywały.
Pierdalaj.
Ale on tak lubi. <laughs>
Pierdalaj od ziemniaków, kurwa.
Masz jakieś, nie wiem, problemy z nimi? <laughs>
Teścik był? <laughs>
Tak, powiem wam szczerze, że polecam wam ziemniaki firmy Ziemniak, tak. Burak.
Taser. Dwa razy.
Spoko, ja przerzucam te torby na drugą stronę.
Witaj, Zer.
A ten update coś dał?
Znaczy nie wiem, czy coś dał, ale gra się lepiej.
Powiem wam, że jak mam upgrade w tym goście, to nie dość, że w sekundę pakuję, to w jakieś półtorej sekundy, jak jest na przykład napadamy na jubilera i tam są zegarki i tam wiesz, do worka pakujesz, to mi się to jakieś półtora sekundy pakuje.
No.
Czyli gorzej.
Szybciej przeładowuję AK.
No czyli szybciej.
Czyli gorzej.
Nie no, no gorzej niż zakładanie torby.
No bo... No robią tą grę OP, no.
No.
Dobrze, że to nie jest gra pay to win, więc... <laughs>
No, to byłoby przegięcie.
Tak.
Ile rzeczy bym musiał kupywać, no. <laughs>
Kurwa, wiesz ile hajsu by ci straciło się z konta? A potem by było... Synu, gdzie są moje, kurwa, pieniądze?
Pieniądze!
Okej, dobra.
Mamo, mamo, spoko, obrobię bank, będzie hajs. <laughs> To jest gra.
Tyle, robić to co możesz.
Poważnie? No, zniszczyłaś mi moje życie.
Moje pieniądze.
To jest sprawa do trudnych spraw.
Trudne sprawy.
Rikowe sprawy, o.
Witajcie w dzisiejszym odcinku.
A dobra jest ta broń, nie?
Kurwa, ja nie umiem celować. Rikowy mi go nagrywa.
To jest tak zwany magiczny przycisk nagrywania.
Magiczny przycisk dawać baton.
Uwaga! Gdzieś zajedzie zaraz.
Nie!
O!
Oh god.
Wiedziałem, tak było ostatnio.
Ej, wchodzę, wchodzę, moje real!
Oh god.
Już mogło nawet po tą drugą stronę iść tam, co trzeba, wiesz.
Czekaj, tutaj będę rzucał.
Dobra, ciepaj na dół.
Dobra, ja schodzę.
Tylko weź torbę jedną.
Mam.
A nie widać na plecach. Nie masz.
Kurwa, nie wziąłem!
Łap!
<laughs> Czekaj, on ci rzuci.
Ja jebie!
<laughs>
Ale to tak jak wczoraj graliśmy w tym, w bank, nie?
No, no.
No, no, no.
Też kurwa, wszyscy poszli. A kto wziął torbę?
To ma chwilę. <laughs>
Run, run, run for it.
Dobra, mam C4. Aha, tutaj nie trzeba było, ale dobra.
Zabierają nam torby.
Nie, rozwal to po prostu ty.
Zajebaliśmy!
Zostaw moją torbę.
Ej, hajs się nie zgadza, co jest?
Kradną!
Złodzieje!
Ale przyniósł, przyniósł.
No bo to AdSense. <laughs>
Ej, co mi tu?
Górą idziemy, czy jak?
No górą, górą, otwarte wszystko ładnie.
O dziwo, misja fajnie się nazywa. Watch Dogs.
Patrzmy na... Nie, znaczy psy oglądają, jak zapierdalamy kokainę. A znaczy na grę Watch Dogs to ja czekam.
Ja też.
No, nie tylko ty.
Wtedy Payday kurwa wyrzucam.
<laughs> A to w listopadzie dopiero, nie?
A chłopaki, a wy czekacie na Saints Row 4?
11.
Nie.
Niespecjalnie.
Nie.
No ja też jakoś.
No bardziej na GTA.
Ej no, dwójka była tak, dwójka to jest faktycznie te realia bez żadnych broni typu wyskakuje ci ten shark z ziemi i wżera typa.
No tak, no trójkę zrobili taką futu futu.
A czwórka to super bohaterek, Superman, nie, to nie dla mnie.
Ja też takich gier nie lubię.
Dwójka to była też.
Za 30 sekund będzie typek.
Shield!
Dobra, mam torbę. Kurwa!
Wszystkie już?
Na dół, na dół!
Nie trafiłem.
Dobra, spierdalamy.
Dwie tarcze, dwie tarcze.
Nie.
Jest gościu! Mamo, ratuj! Dobra, jestem na dole!
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Szybko!
Come on!
Szybko!
Jest, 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 jest!
Szybko! Szybko! O! O!
To co jest?
Jest!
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 O! O! Doszedłem, doszedłem, doszedłem. Aha.
Ale gorąco w tej masce.
No, gorąco rozbieraj się, misiaczku.
To ściągnij ją.
Nie, bo zidentyfikuje mnie policja.
<laughs>
<laughs>
Dlatego nagrywam bez kamerki. Nie, nagrywam bez kamerki, bo...
A sąsiadka fajnie się patrzy.
Ale co ci sąsiadka patrzy na co?
<laughs> No ja mam okno zaraz przy tym monitorze, a tu kamerka jest. A z prawej strony sąsiadka mi widzi naprzeciwko. <laughs>
Okej.
Ale przystojniak.
Pozdrawiam sąsiadkę Bulionka.
Strasznie. Ma 50 lat. <laughs>
No to nie pozdrawiam.
<laughs> Oddawaj pozdrowienia.
Czekaj, wziąłeś snajper?
Kupiłem. Snajpera kupiłem, tak.
Dobra.
Oczywiście bez snajpera do tej misji się nie ruszam. Dobra. Bierzemy te toreby, toreby bierzcie, bierzcie toreby. No kurwa, nie kradnijcie mi, no.
Ale go zbił, no. Idźcie już przy tego, do kontenera.
Nie lub... No ja idę zamówić już taksówkę, nie? Łodziową.
Dobra.
Obiektive activate.
Lecimy, lecimy, panowie.
Mam złą informację.
What?
W doku ósmym jest duża łódź.
O. No to do pick-upa.
Hop.
Ops, ops, cycki, pompa.
Hop. Rzut.
Co?
Rzut, nie, Bulion mi rzuca, ja rzucam.
Nie?
To, fuck.
Rzut.
Ops, ops, cypki.
Daj! A, <laughs> pomocy!
<laughs>
A tobie co?
Bijam.
Dupsko mu strzelali.
No dobrze mu tak.
Lewatywa ze sieropem.
Gdzie ty żeś rzucił to?
<laughs> Na górę.
<laughs>
No tak. Tam i tak ukradną, spoko.
Tak, stamtąd kradną.
Wiem, co to?
Idziemy tutaj.
O, przylecieli.
Taser.
Laser!
Ło.
Macie ammo.
Dobra.
Macie minę, o.
O, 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 jeszcze mój popis.
<laughs> Taniec.
<laughs> Ej, ale naprawdę to wygląda jak taniec, kurwa, z tej
Weź się pewnie.
No.
strony.
Czekaj, bo tutaj musi być światło, to światło musi na nie padać.
<laughs>
O, tu na stronę.
Poczekaj, jeszcze lasery zamontujemy.
No, no, no.
FBI przyleciało z drugiej strony.
Dobra.
<laughs> Lol.
What?
Nie czekaj, bo ja chcę pozmieniać. O!
Wow!
<laughs> O kurwa! Dobra.
<laughs>
Okej.
Nie wiedziałem, o co chodzi nawet.
Dobra. <laughs> Niechcąco na plus nacisnąłem.
To znaczy wybuchowy występ bulionka.
No i to kończy nasze dupkowe.
<laughs> Gorąco, gorąco, kurwa. A, chyba mam wstęp do odcinka. <laughs>
Kurde. Tam idą, o nie. Boom headshot.
Łap ty, kurwa, ten śrut! Nie. <laughs> Okej. <laughs>
Nexus gwałci policjanta. Bo taki coś i leży.
Aha, ja też tańczę.
To ci nie wychodzi coś. <laughs> Się dookoła się tak obracać tą kamerą. Wszędzie, do góry, w dół, w lewo, w prawo.
User in your channel timed out.
O, no.
Dobra, ej, grajmy, a nie.
Kogoś wywaliło. Nexusa.
A!
I pierwszy fail!
Nexus?
Internet mu odłączyli za to pyskowanie.
Jezu, i co?
Nexus?
Alright, waliło.
Chyba Nexusa nawet straciliśmy na połączeniu głosowym.
No.
Nexus, żyj!
Wolf.
Wolf, follow me.
Oh, Wolf, come with me.
Nie, on pójdzie ze mną.
Wolf, follow me.
Wolf, Wolf. Wolf, Wolf, Wolf.
Dallas, come with me. Chains, come with me. Oh, Wolf, come with me. Wolf.
Chodź tu, tańcz dla mnie, dziwko!
Oh, Wolf, follow me. Wolf, come with me. Oh, Wolf, come with me. Wolf, come with me. Oh, Wolf, come with me. Hey, Wolf, on me. Oh, Wolf, come with me. Hey, on me.
Nie idą, możemy się jeszcze bawić.
Oh, Dallas, on me.
Dobra, chodźcie, mamy misję do zrobienia.
<laughs> Nie wiedział, co zrobić.
What the fuck? Co ta gra mi zrobi w bani?
Follow me.
Oj.
A...
Który mi tu przyszedł? Co? Ja tu się biję. Nie!
Dobra.
Jest!
Łodyka, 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 kaka.
Nie utopcie kasy! Hajs się ma zgadzać. Ja wezmę ostatni.
<coughs>
A psik na zdrowie.
Dziękuję.
Nie, utopisz to! Kurwa, nie udało się.
Wezmę torbę. I oni z których stron?
Strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, a Kreksiu taka gapa,
Że taser wpada w szał.
Duża jest mapa.
że trololololo. Kurde, ja zapomniałem o moim laserku, no.
Chyba jestem murzynem.
To ty jesteś murzynem?
Mhm.
Ale nie pamiętam, te SI są inteligentne.
Albo nie, Afroamerykaninem.
No.
Bo do nich strzelamy, to oni tak fajnie skaczą za zasłonę.
Chyba aktualizacja coś zmieniła w botach.
Auto.
Chyba tak.
Bo one się nie zachowywały tak inteligentnie. Zresztą też przedtem, jak ledwo co była aktualizacja, to mnie też skuło od razu.
O, nasz helikopter. No.
Tak, od tak, po prostu.
Gdzie jest Wolf? Do mnie. <laughs>
<laughs> Wow, come with me!
Wolf. Płynie ta łódka czy nie?
What? Nie.
Gdzie? Łódka. Boat.
Nie.
<laughs>
No przyjeżdżasz to chuju z tą łodzią.
No.
Łódź jedzie!
Jest!
Shit!
Masz tu te dragi, skurwysynie.
Już wszystko? Zabiera nam torby.
Torbę nam kradną!
Cygany!
Moja torba.
Ej, jedną torbę nam zajebali.
Widzę ją.
Tu jest, o tu leży. No.
No i czekamy na tą ostatnią.
Mamy tu... O, tu idą.
O, kto ma apteczkę?
Nikt chyba. O, bulion strzała. Już się boi, nie chce podejść.
Co to tu jest?
<laughs> On się boi podchodzi, patrz.
Co, Wolf?
No, patrz.
Czekaj.
Ucieka ode mnie. Patrz.
<laughs>
Wolfik, Wolfik.
Wolf, come with me.
Już się boi.
Patrz, no.
Come with me.
No nie, idzie.
Hey, Wolf, follow me.
Ej, jump.
O, wraca już do mnie.
Ile ty masz czas na przypłynięcie łódki?
Minuta około.
Aha.
O, nareszcie.
Taser. Nareszcie padłeś. Ała?
A tutaj się zgadza. Dobrze?
Ej, Wolf.
<laughs> Nie, podniesie nawet. Ściągnij go, ściągnij go!
Dobra, ja go dobra, to podnoszę.
Przy bocie. Tfu, porcie. Wow.
No, przerwa taktyczna.
O, przerwa taktyczna. Ale Nexusa na głosie nie ma, cholera jasna. Przecież go nie ma na kanale.
No, a jak zminimalizujesz, to ci przejdzie.
Czekaj, ja teraz szybko zrobię sobie przerwę taktyczną, zrobię sobie cięcie obrazowe. Dobra, wróciłem. Tylko czekajcie, bo mi musi się odwiesić gra. Okej, odwiesiła mi się gra. Dobra. Przerwa taktyczna, oj, troszkę mi zlagowało.
A czemu nikt nie leczy?
Nexus, Nexus!
Bulion? Bulion?
Jak to nie? Nie uleczyło cię?
<laughs>
Co jest?
Nexus!
Jaka żenada.
Zakładaj maskę i z prawej strzelę.
Nexus!
Wyjebało mi grę! <laughs> Nie!
Nexus!
Nie, nie, nie wierzę. Nie wierzę.
Spoko, będę taki fajny i dam ci jedną torbę wrzucić.
Grę mi wywaliło.
Chodź tu, chodź. Znowu?
No, tym razem grę.
Ja jebie! A mi teraz laguje przez to, że cię wrzuciłem na kanał.
O my.
Ja pierdolę.
No daj, wrzucaj, wrzucaj, wrzucaj. Ani nie masz co wrzucać.
Gdzie jest ta łódź? Wolf.
Przestanie mi to kurwa ciąć w końcu.
Zaraz przestanie. Bo też tak mam, jak zminimalizuję, odminimalizuję.
Bulion. O, rzucaj.
Zabiłem go ręką.
Dobrze.
Dobra, to chodźcie na escape'a.
To na pewno sobie wrzuci.
Wolf.
No ale żeś to Masz wyczucie!
Next. Nexus!
Akurat idziemy do wyjścia.
Nexus idziemy na helikopter! Really?
Wyczucie?
Ale będzie miał hajs, ale patrz jaki spryciarz!
Dobra. Dzida. Dzida, dzida.
My odjebaliśmy misję, on sobie hajs weźmie.
No jak? See ya! <laughs> No co się tak wleczecie?
Co no?
No dawać, nie?
No właśnie to jest to.
Pierdalaj, kurwa!
<laughs>
No i koniec.
Ale to się nazywa łatwa kasa.
Woo! No.
Hejs się udał. Hajs.
2 sekundy se pograł, kurwa.
Wow.
Ładnie.
Ile kasy będzie? O, o.
4 miliony, 5 milionów około będzie, nie?
Nie wiem, 4,
200
No, czy
4200.
tysięcy.
ile? O, ładnie.
O.
O!
No i kochani, w ten sposób doszliśmy do w sumie chyba końca tej misji. Myślę, że o 47 level mam już.
Level up, 4-4.
Dobra, weźmy sobie kartę, ja wezmę sobie prawą.
Tak. Biorę lewo teraz. Proszę, proszę.
Znowu hajs?
No nie!
Nie, no kur...
Broń, znaczy to jest... Aj.
Ja się może zobaczę jeszcze tak na szybciora.
Nie wierzę.
Dobra, jeszcze wam pokażemy tak na szybko jedną misję.
Ukraińska robota, którą zrobiłem w kilka sekund.
40 sekund i to będzie ostatnia misja na dzisiejszy odcinek.
Maksymalnie minuta.
Chyba że mnie wywali. <laughs>
No właśnie, dlatego chcę zrobić, żeby coś tam ten Nexus wam pokazał, że jednak potrafi strzelać i w ogóle chodzić w tej grze i że w ogóle ma penisa i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym wymieniać godzinami jakieś tam atrybuty, które posiada Nexus, natomiast nie chce mi się.
Ready to action.
To długo.
Ready, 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 ready.
Właśnie za szybko to byłaby szybka akcja, no.
Overkill.
Overkill.
Czyli najtrudniejszy poziom trudności.
Najtrudniejszy poziom trudności. <laughs>
<laughs>
Da fuck, naprawdę ten odcinek jest tak sfailowany. Dobra, maseczki.
O nie, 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 nie! Już by mnie aresztował.
Ja wbiegam do środka.
Dobra, Rico, tam podkładaj ładnie.
Podrzucam C4.
Ja czekam.
Idę do drugiego automatycznie.
Bulion?
Tak?
Mam zwłoki!
O!
<laughs>
Ja pierdolę, no i będziecie mieli...
Nie mam, Rico, u ciebie jest.
Dobra, dobra. Na szczęście zdążymy.
Rabuj, rabuj, rabuj.
Dobra, mam tiarę, spierdalamy.
Zwłoki są? Są.
Mam, są zwłoki?
Trochę kasy zabrałem.
<laughs> Tak by.
Szybko, bo odjedzie. Nie będzie 40 sekund.
Dobra, jestem.
No zwłoki są.
Woohoo!
I właśnie w ten sposób kończymy zajebiście dzisiejszy odcinek.
Jej!
50 sekund.
Tym mocnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Ej, a chodźcie zrobimy taki trollololo następny odcinek 50 sekund. Cały odcinek. A ja nie wiem. A, to się nazywa szybka kasa, szybki exp, 80 tysięcy, ładnie.
No.
No ładnie, ładnie.
No i expa dostaliśmy dwa razy tyle, co na tamtym.
<laughs>
Okej, dobra, zostaje to bez komentarza. A więc co, kochani, zapraszam do zakupu prześwietnego tytułu Payday dwójeczki.
No właśnie.
Myślę, że tu chłopaki podzielą też ze mną się tą oceną taką bardzo pozytywną.
Musisz to mieć.
Musisz to mieć dokładnie.
Wywaliło mnie.
Masz znajomych?
Ja pierdolę.
Masz znajomych, musisz to mieć.
Dobra.
Dobra, jeszcze losowanie zostało.
Dokładnie. Więc losowanko.
Wywaliło mnie.
To już nie wylosujesz.
Chuj ci.
Biorę.
Dobrze ci tak, kurwa.
Proszę, proszę, maska, proszę.
Nie wierzę.
No nie.
A ja będę miał co?
<laughs>
Mazeczka, maska i jaka maska, jaka maska? O, kolory blue and
<laughs> Kolor.
Kolarki.
light blue. Super. Dobra, to nic. Mam nadzieję, że wam podobał się odcinek. Jak podobał się wam, wiecie co macie robić. Kciuczki w górę, komentarze mile widziane. Subujcie tu kolegów, subujcie mnie też, nie? No, wiecie o co chodzi. Do zobaczenia w następnych materiałach. Pa, pa.
Do zobaczenia.
Hello.
Na razie.
Ała. No.